Hej, hej, witam was serdecznie z tej strony Pshemko, zapraszam was na kolejny odcineczek Two Point Hospital. Jak widzicie, tutaj mi się już bardzo dobrze wszystko pracuje. Tak szpital wygląda, troszeczkę już tutaj się poodblokowywało, troszeczkę się narobiłem.
Attention. Has anyone seen my pen?
Ale odblokowało nam się coś takiego jak to.
Rise and shine, everyone. And if you happen to be in Lower Bullocks this morning, watch out for the gathering of druids down at Grogben's Ring. In a total coincidence, the town will also pay host to a psychology convention today. Should all work out nicely.
No i dobra. Możemy tam przeskoczyć, tak? Rozpocznijmy. Mam nadzieję, że tamten szpital mi nie zniknie, że on będzie tam sobie zarabiał pieniążki. O, specjalizacja. Mała wioska. Problem. Psychiatria. Uuu. Dobra. Patrzcie, mamy już, kurna, nawet mamy tutaj coś. Lekarka szuka pracy? Tu. Dobra, pomieszczenie. No ale my tu nie mamy żadnego psychiatry, no to czekajcie. Zobaczmy, zatrudnij lekarzy. Ale ja tu nie widzę lekarza, co by był. Motywacja, wytrzymałość, prawda? No właśnie, tu jest internet gotowy do szkolenia. No nie mamy takiego. Zatrudnię go, ale nie wiem po co. I skąd ja mam wziąć? Tu jest w ogóle ten szpital jest bardzo malutki.
Anything deposited in a bin is now hospital property.
Mamy tam kogoś.
No rummaging.
I co, mam tu pomieszczenia budować teraz, tak? No, no, znowu. To czekajcie, tę aptekę sobie zbudujemy. Nie, tutaj ją zbuduję. Damy to wejście z tej strony. I tutaj damy automat. Dobra. Na razie tak. O. I zatrudnimy pielęgniarkę, żeby nam... O, tu, proszę. Dobra. Pacjent jakiś jest. Tu już się zaczną. Tutaj mamy coś. Potrzebny... Dobra. Psychiatria. No ale ja nie mam... Kurde no.
Niech czeka, no. Czy my już możemy zbudować? No nie możemy. Psychiatry też nie będziemy mogli. Potrzebuję takiego, co by się leczył, no. Hmm. Inaczej, kurna, no. Musimy czekać, no. No i co? I on będzie mi tu czekał. To jakieś wariaty.
Fire test. Please pretend there's a fire.
Psychiatra. Dobra. Teraz już chyba się uda to pomieszczenie, co? Też nie. Hmm.
I went to a holistics nature commune last week to see what they could do about my gravy allergy.
A, jest psychiatra. O, czekajcie.
They recommended a long stay at their spa and a bottle of rosemary extract.
Zbudujemy. Z drzwiami tu.
It cost me a month's wages, but I'm finally starting to feel the effects.
Teraz przez fotel.
Still can't eat gravy though.
Tu leżaneczka. Szafeczka musi być. Kosz na śmieci. I gaśnica. Na razie starczy. Dobra, nowa technologia. Sporą. Dobra. Hmm. Hmm. Oddział trzeba będzie tu zbudować. Dobra, tu. Tu. Parawan tu. Jedno łóżko tu. Musimy zatrudnić pielęgniarkę. O, to, to, ta, ta, ta się na tym zna. Znaczy ten, to, to niech se tu pracuje. O. Lekarza jakiegoś mamy. Aptekę mamy. Oddział mamy. Nie ma źle. Przydałby się teraz, kurde, lekarza zatrudnić. Który? O, mamy psychiatrę. Tu, proszę. Ty. Nie tu. Kurde. Muszę krzesło kupić teraz, no. Nie tak, czekajcie. Muszę na, na pomieszczenie kliknąć.
Patients found abusing hospital facilities will henceforth be considered organ donors.
Obiekty. I kupić fotel, tak? O, dobra. Pasuje.
No, obiekt. Tak, teraz tak, postawmy sobie tu gdzieś jakąś ławeczkę. Tak. Jakiś automat z piciem trzeba postawić. Z energetykami to też gdzieś tu postawimy. O, tu. I przekąski jakieś. To ja bym postawił tu. O. Dobra. Automat do leków. Obiekty. No to mamy automat do leków. No to o co chodzi? Nie wiem, o co chodzi. Ale my sobie postawimy tutaj takie o. Tak, no tak, żeby mieli, no bo co? Dobra. Ulepsz maszynę w aptece. Wybierz opcję ulepszania, tak. A, możemy ulepszyć, tak? Ulepsz. Wow. Tylko potrzebujemy chyba dozorcę, co? Czy, czy mamy tu dozorcę?
Don't miss this week's unbelievable offers at Crumley Mega Market.
A, mamy dozorcę, dobra.
Buy one hundred and fifteen cans of tuna and get one free.
Dobra.
And if you sign up for our store card, you'll get our exclusive one-time use Crumley can opener.
Kurna, jakiś socjal musimy zbudować, kibelek czy coś, nie?
So come on down to Crumley Mega Market in Duckworth upon Bilge.
Czekajcie. Nie obiekty, a pomieszczenia. Musimy zbudować yy, toaletę.
This is Two Point Radio.
Tutaj ją zbudujemy. Tak, tak. Chociaż jedna toaleta musi być. Damy zlew. Damy suszarkę. I gaśnicę postawimy. I, i kosz na śmieci, ale ten to duży. Ale niech się stoi, dobra. Masakra, co to się dzieje, kurczę.
To all patients with no money, you are now discharged.
Tamten, tamten nam naprawia. No to postawmy tutaj jakąś ławeczkę. Taką zwykłą ławkę gdzieś tu trzeba postawić, żeby miał sobie gdzie usiąść gościu, no bo po co będzie stał? Yy. No dobra, to kupimy tych gaśnic parę, poczekaj. Tak, tu postawimy gaśnicę, tam jest gaśnica. Tu postawimy gaśnicę. Tu postawimy gaśnicę, tu mamy gaśnicę. I dobra, na razie gaśnic starczy.
<clears throat> E, musimy zrobić jeszcze jakiś socjal. Niewielki, ale musimy. Czekajcie. Damy go dotąd. Damy drzwi tutaj. Ten fotel postawimy tu.
Maintenance announcement. Plants need water.
E, tak. O, nowa technologia, dobra. Zaraz. Pomału. Kosz na śmieci. Środek dezynfekujący. Aha, to jeszcze ściany nie ma, to nie mogę. Ale tu go mogę dać. Klimatyzator można postawić, żeby mieli przyjemnie. Dobra. Automat do gry postawimy. Niech sobie odpoczywają. Aha. O. I takie łakocie im tu postawimy. I dobra, na razie starczy.
In today's headlines, lottery winner Arthur Compass has announced winning the jackpot hasn't changed him one bit.
Dobra, coś tu i czekajcie, pomieszczenie, tu nic.
He made this announcement floating over Croquembouche in his new gold-plated hovercraft, just like he's always done.
Uuu, mamy nowe pomieszczenie. To tu będziemy stawiać nowe pomieszczenie. Jakie duże to pomieszczenie ma być? O kurka. Duże. Czyli nie. Jeszcze raz. Pomieszczenie. To duże pomieszczenie jest. Kurczę, czy ja je tu gdzieś zmieszczę? No muszę tak postawić.
Staff are reminded to overcome their deficiencies.
Damy drzwi. O kurde. Dobra. Najważniejsze to gaśnica. Damy kosz na śmieci. Środek dezynfekujący. Tu. Klimatyzacja. Fontanny nie, ale kwiatka można postawić, tak? Można. Można kwiatka postawić. Dobra. I, i czekajcie, gdzieś miałem krzesełko, bym krzesełko postawił, ale chyba już go nie widzę. Jest krzesełko. Dobra. Buduj. O, mamy wiadomości nowe, czekajcie. Tak. Mm. Tak. Co? Da się? Czekajcie, znaczy...
Dobra. I dobra. Możemy znosić nowe budynki? Aha, ja mogę to kupić. Aha, dobra, bo nie stać nas i dlatego. Dobra, wracamy do, na teren szpitala. Zobaczmy, czy jakieś pomieszczenia? Nie. Zatrudnimy lekarza. Tu mamy psychiatrę. No, taki mocniejszy widać jest. Dobra, zatrudnię go. On tam się sam dostosuje. Uuu, potrzebny będzie dozorca z łapiduch. Ale nie mam łapiducha. I to jest problem. Hmm. Co to?
Megan Purse has sent in a very thorough quote for today's Nice Words of the Day. Remember that you are strong and blessed, that to live is to learn, and that all bad things happen for a reason, while good ones come to those who wait.
No i dobra. No, co, czy coś tu...
That's a lot of nice words, Megan.
Tak, pomieszczenia. Pomieszczenia nie mamy.
Patients must pay for good health.
No to musi na razie tak być, no. Tum, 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 tum. O, parcela. O, to pięćdziesiąt tysięcy. No ale tą by nas było stać, żeby kupić, co nie? No, no. To nam się zbuduje elegancko. Fajnie, bo tu można to rozbudować. Kurnie, nie wiedziałem. Cieszy mnie to. Tu można chyba czas przyspieszyć. Kurczę, jak to, co to za urządzenie jest? Zobaczmy. O, wyleczony.
Dobra, niech tutaj przyjdzie naprawić nam tu ktoś. Aha, musimy zbudować pomieszczenie. Yy, to. Takie pomieszczenie, żeby gdzieś zbudować. Czekajcie, muszę odwrócić się. Tak.
Announcement. It's happening again.
Tak. Te ustrojstwo tu wstawić. Tak. Gaśnicę tam gdzieś wczepnąć. Da się? Dobra, na razie, na razie wystarczy. Postawmy ławeczkę, żeby mieli gdzie usiąść w oczekiwaniu.
Nurse to the pharmacy.
Dobra, ja plakaty gdzieś miałem takie śmieszne. Przytulny sklepik. O, można podać sklepik. Tutaj go postawimy, tylko go odwróćmy. O, mamy sklepik, proszę bardzo. Ale pieniądze mi się kończą. Musimy czekać. Zobaczmy, jak oni tutaj sobie będą z tym radzić. E, odkręcili mu łeb.
You are listening to Harrison Wolf on Two Point Radio. You're listening to Harrison Wolf, the lone voice of reason, ready to spread some truth to all our vigilant listeners.
He, fajne. Ci czekają tu
So open your eyes and your ears and get ready to find out what's really going on.
do apteki.
But first, here are some people playing musical instruments.
Czy tutaj? No dwie osoby są. Nie ma, jest lekarz. Hmm. Tutaj kolejki nie ma. Tu nie ma kolejki. Tu jest jeden w kolejce, to zaraz wyjdzie. O, tutaj patrzcie, kurczę. No, no trudno, nic nie zrobię, mam mało miejsca. Przesuńmy, przysuńmy czas. A da się przenieść? Da się, zobaczcie. Kontynuuj. Da się przenieść od stu na tu. Ha, fajnie. Mam nadzieję, że nie zrobiłem zacznij od nowa, bo bym się zdenerwował. Nie, nie zrobiłem, dobra. Dobra, automat do leków tu można ulepszyć, więc my go ulepszymy.
Automat. Proszę mi go ulepszyć. Ten jest bogaty psital, zobaczcie. Ten mi się dobrze udał. Tam się leczą, tu się leczą. Tutaj nawet nie ma kolejki. No, kolejek nie ma jako takich. No, pięknie. Przychód, no, czyli jesteśmy do przodu, no. Dobra, to wracamy sobie do tamtego szpitala. <clears throat> Zobaczymy, zobaczymy, to, to będzie się działo. No dobra, no tutaj. E, a co tu nie ma tego? Zatrudnimy tu kurna asystenta w takim układzie. O, tu jest coś bardzo dobry. Proszę mnie tutaj pracować. A ten co? Zgłupnął czy coś?
We're missing a doctor. White coat, average height, answers to doctor.
A ta co? Mhm. Ja nie, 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 ja chcę ją zobaczyć, o co jej chodzi. Dajmy jej tak troszkę lepiej. Będzie zadowolona. Niestety nie udało mi się spełnić wyzwania do rozgonów. Ha, ha, ha. Dobra, no, no. Dobra, weźmy. Tak. Kolejki mi się tu robią. I to duże. Tutaj się... Zbudowało się już? Wow. Dobra, to czekajcie, musimy tu pobudować yy, internę.
Someone important is arriving.
Tak. Drzwi. Aha, za drogi obiekt jest. Fajnie. Poduszka jakaś jest? Tu nie ma. Ona więcej wydaje niż zarabiam.
Skrzynka pocztowa. No, nie ma nic. Hmm. Cele. To później. Nie wiem, o co tu chodzi, więc na razie nie robimy tego. Zostawiamy się tu. Musimy... O, mamy dziewiętnaście tysięcy, dobra. Stawiamy ten... No, no, internę. Drzwi. Tak, szafeczka. Gaśnica. I szafkę na... A, już jest, dobra. Kosz na śmieci jeszcze. Tak i...
Please be aware, not being aware costs lives.
Dobra. Jest, jest. I postawmy ławeczkę. Dobra. Mam nadzieję, że tam ktoś pójdzie. Poszedł, lekarz poszedł.
I've started exploring past lives.
Zaczynamy zarabiać. Nareszcie.
I've tried hypnotizing myself with pendulums and pocket watches, but I find listening to my own voice works best.
No mają ławki, o co chodzi.
I say one thing and then another thing, and I say one thing and then another thing.
Dobra, obiekty postawmy jeszcze, że postawmy tych ławek, bo będą marudzić, że nie mają gdzie usiąść.
It's possible you are now hypnotized too.
Tu im postawię ławkę. Dobra. Tu jeszcze postawimy ławeczkę. Postawmy im jakieś kurna tu, bo, bo zaraz będą płakać, no. Dobra. I, i z piciem automacik tu postawimy gdzieś. Z drugiej strony. Dobra, jakieś kwiatki trzeba postawić, bo... Bo zaraz, bo zaraz będą, będą no tu, tu, zaraz będą krzyczeć, że jest brzydko, że jest nieładnie. Tu się zmieści, zmieści się. Tu można postawić, tu się nie zmieści.
When first entering the hospital, please make your way to reception.
Ale tu się zmieści, tu się zmieści, tu się zmieści. No i trzeba tak porobić, bo inaczej to będzie lipa, no.
No. W kiblu nie będę stawiał. Postawimy tutaj. Czy ja mam za mało lekarzy? Zatrudnimy pana doktora. O, internista. Proszę mnie tutaj pracować. Hmm. Dobra.
Maintenance announcement. Bins will become full.
Tutaj to jest drogo. Ten też jeszcze za drogo, ale już tutaj możemy się budować. Pomieszczenie. Zbudujmy jeszcze jedną aptekę. Dobra. Drzwi. Automat. Gaśnica. Środek. I dobra. Zbudujmy nie to. I zatrudnimy jeszcze pielęgniarkę. Taką, co by lekarstwa umiała. Uuu. Diagnostyka. No ale ja bym potrzebował taką, co by mi kurnia. E, tam.
Nurse to the ward, please.
A, a dozorca jest jakiś lepszy, też nie ma. Dobra, na razie starczy.
The new number one album from Jasmine Odyssey, featuring the hit singles Nice Smelling Face
No. Mam nadzieję, że mi tutaj za muzyczka nie zaraz nie tam nie, nie zetnie nic, nie?
and Fish Whispers.
No. Dobra, ale jak mi będzie szło, to zobaczcie w kolejnym. Do zobaczenia, cześć.